Recon scan.
Dalej coś tam mamy. Opa, Bogary. Północ.
No to G G.
G G.
G G.
G G.
G G.
No, jeszcze nie G G.
Czołg nas blokuje z lewej strony.
Rozwalić go szybko. Nie mamy zbyt dużo manpower. Kurwa mać.
Wrogie suple na północy zdjąłem.
I nie zamienię już. To jest to, kurwa mać, ty niby już w chuj, nie?
Mm.
Ja pierdolę, ale pojechałem. Ale pojechali. Manpower nam się kończy, lol.
Ale jaja, dobre.
Epicko, kurwa. A i kurwa jest ty. Ja pierdolę.